Siemaneczko, z tej strony MichRolTeam i dzisiaj robimy sobie patologiczny odcinek. Jest ze mną dzisiaj oczywiście Dawid,
Siemaneczko.
Niki,
Sie, hoj.
Bamber,
Jabadabadu. <laughs>
no i ja, no i let's do this, panowie.
Lecimy.
Dziękuję. <laughs>
No, robi.
Proszę. Już leży. 1-0.
Mhm.
Patrz, położę go jeszcze <laughs> tą kołówką.
To, zes. A no bo ja mam chetę.
W sumie
Poczekaj, Mark. Czekaj, pomogę ci.
napiszcie w komentarzu, bo Niki mi ukradł pomysł i content.
Zamknij się.
Ale co zamknij się, taka prawda, co?
No i co?
Dobra, już masz postawionego Maseja.
Dobra. I na czołowe.
Zapraszamy na wcześniejszy odcinek do Dawida.
I chuj leży.
Oczywiście.
No, zapraszam serdecznie do siebie.
O, tam to była patola.
No.
Z ciebie największa.
Op, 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 op.
Ciebie też.
Czekajcie, ja może trochę.
Kijowy ten sprzęt leśny jest. Trzeba coś innego kupić zaraz.
Ja może trochę.
Patrz, zobacz, jak Bimber lata, zobacz. Justin Timberlake.
Chciałabyś.
Chciałabyś spać z tobą i dotykać mnie.
O nie.
Dziękuję, Bamberka. Ej, ale nie ma
Ej, Dawid.
Co?
ściągania maszyn.
Kup se tego.
No to już! Oddawaj ten kombajn.
<laughs>
Poczekaj, poczekaj, kup se tego JCB-ka i dawajcie, we trzech go podnosimy.
O kurwa.
O, dobry, dobry pomysł.
Może go przewrócimy w końcu.
Dobra, jadę maszyną ciężką.
Ciężki kierowca, ciężka maszyna, ciężki operator sprzętu.
Kurde. Kurde.
Oj, czyli to kto siedział w Masaju?
Michał.
Może ja.
Siedział czy siedzi?
Znaczy, słuchaj, ja codziennie siedzę w Maseju, nie?
Siedział.
Bo jakiś tutaj Masaj przed chwilą na polu numer 27 się wywalił. Nie wiem, z tymi ładowarkami kołowymi, które jadą do mnie, to też mam z nimi taki porządek zrobić.
Ale kijowo się jeździ.
Kci, kci, kci. Chodź, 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 chodź tu.
Chodź tu do wujka, już.
Żebyś... Chodź, chodź do chuja, no, chodź. Jep, już po was.
Chciałabyś.
Cholera.
No co?
Poczekaj, już ci tam pomagam.
Dawid, żyjesz?
Żyję, żyję, już jadę.
Dawaj go przewrócimy.
Dawaj Żyda!
Kurde, przewrócił mnie.
To nie skacze, ten z policji. Raz, dwa, trzy, góra.
Wybijecie 20 łapeczek, lecimy z kolejnym patologicznym odcinkiem.
To tak mało.
No wystarczająco.
No właśnie.
Właśnie.
Żeby tylko tyle wbili.
Ja.
O kurwa. Bamber.
15 by było, też wystarczyło.
No kurde, pierwszy odcinek z PGR-u, kurde, niecała godzina już tam dobili, nie?
Z kitu, a to było naprawdę tempo. Testosteron chyba wszedł w górę.
Ale driftuję.
No 4 na pewno. 4 łapki albo 3 na pewno będziesz miał.
Hehe.
No bo od nas.
Nie. No 15.
Od nas na pewno. Od nas na pewno.
Ej, no 15 jest w standardzie, nie?
No, powinno być 15, ja.
Znaczy u nas. Bo nie wiem jak tam u Dawida, bo u Dawida tam widziałem, że czasem jest licho.
No, do 10 czasem dobijają.
No właśnie, wpadajcie do chłopaków.
<laughs> Teraz.
Znaczy do nikiego nie, no bo to jest Żyd. No.
Bamberka.
To się chujowo jeździ tym.
Linki będą po...
No co ty nie powiesz? Jest, dzięki, dzięki, dzięki. Uratowałeś mnie. Jego ja ciebie też nie będę dotykał. Znaczy postaram się.
Kurde, ty mendo.
Sobie jeżdżę w środku, jest. Jeden leży.
A że...
O, o, o!
O kurde!
Tak, tak, tak.
<laughs>
No czemu nikt nie pomaga, no?
Jadę, jadę, jadę.
Prawie go przewróciłem, no. Gdyby nie miał tego headera, to już byś leżał. Leżałbyś.
Zobacz, co ja z wami robię, ty.
Nie tym razem.
Dzięki. Dzięki za wypchanie jeszcze.
Nie tym razem.
No i kto jest królem złomu, co? Kto jest królem złomu? No dobra, jadę Michała podnieść. Jep, jep, pozlew, jep. Kabum. O kurde.
By można było, to bym ciupcie wykoleił z torów, to bym przyjechał, nie?
<laughs> Ta, właśnie, nie?
Bo... <laughs> Wtedy bym wygrał.
Ej, ej, Michał. Czy mi się nie myli, że ty tam gdzieś leżysz?
Leży gdzieś pod płotem.
Nieprawda. Nie.
I patrz, Bamber też leży.
Chciałam się. O, trzymaj go.
A nie jestem taki głupi jak ty jeszcze, nie?
No jesteś.
Ja się nie pcham do łóżka tak jak ty codziennie. Jezu, ktoś coś kupił? Ej, no prawa autorskie będą.
Nie, to jest Stachu John.
Tak, tylko że Stachu to nagrywał chyba ostatnio w którymś, czekaj, jak to z Dawidkiem. No z Dawidem.
No.
Cwela nie da się. Ty, ale teraz lagów takich nie ma, nie?
<laughs> Wiadomo.
No.
Na bogato.
I na czołowe.
Michał, ty ocipiałeś? <laughs> Czy mi się zdaje?
Przepraszam bardzo, czy coś ci nie pasuje?
Ej, zobaczcie, ci Michał jedzie.
Ty mu jedzie.
<laughs> Monitor.
Przecież ty nie podniesiesz tego gruba.
Ej, ja jego podniosę, szybciej patrz.
<laughs> Jak ty pod nim podjedziesz. <laughs> Co on robi?
O, jakie ładne buraki.
To patrz.
Kurde. O, a tu jaki piękny.
O, burak się przewróci.
Poczekaj, co tu kupić.
Ej, czekaj, czekaj, patrz. Ej, o ty gnoju, masz farta.
Teraz wjadę po to.
Ty, poczekaj.
Kurde, jakby tego trzymał.
Trzymaj go tu.
O kurwa, co jest?
Ale lag.
Gdzie, kurwa? Z tymi łapami biegniesz. Tam jest, leżą, leżą, leżą.
Chodź, ja jeszcze.
Leżą wszyscy.
O, ty mendo ruda.
Dziękuję, subskrybujecie mnie, kurwy.
Nieprawda.
Prawda. Patrz, jest, dedły, kurwa.
Kurwa.
Bimbrownica, nie pchaj się, bo to ci nic nie da.
Ryj.
Dobra, ej, poczekajcie, ja sobie kupię drugi kombajn.
Nie ma, nie.
<clears throat> No i dobra, ja Michała podniosę. Czekaj, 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 gdzie jest Dawid? Fiut.
<laughs> Szukają mnie.
Oj.
Dawaj go od drugiej strony, Dawid, dawaj go od drugiej strony.
Nie położycie mnie, nie ma bata.
Czekaj, ja odjadę. Kurde. Co za debil. No i on się cofa.
No co mam do roboty? No i patrz, no i dziękuję im, jestem uwolniony. <laughs>
Ale nie buja.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Ruchaj się, pieprzaj się.
Sam się na dynie.
O, tu jest szansa, że go przewróci.
Zaraz walnie.
Nie.
Ej, a gdzie jest nasz youtuber?
Trzeba zmienić sprzęt.
Kurde, ale lagi.
Ej, gdzie jest nasz nagrywający youtuber?
A co się to obchodzi?
Uwaga, pa.
Nie ma go. Ale ja mam lagi. Czekaj, puściły.
Ej, weź, zostawcie mi Michała. Ja z nim pójdę na czoło. O, lag, ale lag.
No.
O, czekaj.
Ha, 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 ha. Mam przewagę.
Patrz mi.
Hehe.
Od tyłu to...
No kto go?
O, skurwesyn.
Dobra, tej maszyny jeszcze nie było.
O Jezu, co on kupił?
Czołgiem przyjechał.
Co on?
O Boże, co za idiota. I zobacz. Co za chory pojeb.
Co kupiłeś?
<laughs> Grim.
Zaraz
O
Gdzie ty jest?
zobaczysz.
Boż.
Tej maszyny jeszcze nie było.
Ja.
Ej, chodźcie, już coś wam pokażę, jak on wyląduje zaraz pana boku.
Tego nie przewrócisz.
O.
O Jezu, co to?
<laughs> Kurde.
<laughs> Czekaj, ja wam pomogę.
Ej, nie, puść mnie, puść mnie, puść! Bibrownica. <laughs>
Dawaj, podnoś go.
Czekaj, bo na kole twoim się zawiesiłem.
Dobra, ja nic nie robię, idę sobie ciasto do.
Na moim... Co to?
Jak coś się będzie stało, to jak coś się będzie działo, to mówcie, ja idę sobie ciasto coś. Głodny jestem.
Ej, no mamy szansę to przewrócić.
Przywróć, nie. Teraz ktoś by musiał się tam rozpędzić i wjechać w niego.
Nie no, co ty, ale i tak byśmy go nie przewrócili.
Dawaj. Ej, nie odjeżdżaj, Dawid, nie odjeżdżaj.
Nie macie. Dawid, wyjedź stąd.
Dawaj teraz, no.
No sami tak wyrzuci mnie.
No co?
Ty patrz. Odczepił header.
To jeszcze lepiej będę miał.
Mhm, chciałabyś.
Spać z tobą i dotykać mnie.
Windą w
Lawinocy.
Byłoby manualne podczepianie, to bym mu odczepił header, to wtedy by od razu leżał.
Kurwa.
No właśnie.
<laughs>
Dawaj teraz, no.
Patrz! Odczepił header.
<laughs> To on zrobił.
<laughs>
To on mi robi.
I leży.
Jest! Jest!
Jest.
Obalony mit.
Leży. Dobra, ja zaraz tam do was przyjadę.
Wy pewnie jesteście, że ja skończyłem zabawę. <laughs> Ale lag.
No bo ja kupiłem. Oj.
Następny zjeb. <laughs> Jest kurwa, nie będzie. Eder jest mój. Kot jest mój i będę go pierdolił. Czy wam to się podoba, czy nie.
Czy nie?
<laughs> Jest, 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 kurwa. No patrzcie, patrzcie.
No, podnosi. Jest.
Czekaj, czekaj, ja muszę coś ogarnąć.
Czekaj, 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 Bamber, czekaj, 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 czekaj. Kurwa. Za wysoko. Za wysoko bierę, poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. Kurwa.
Weź go podnieś, przewróć go.
Po co?
No właśnie.
Znaczy tego tu, tego.
Kurde!
No, no, no.
I zaraz ja was znów poprzewracam.
Nie poprzewracasz.
Co on kupił? Ten kolejnego kombajna kupił, jak?
Następnego, no i co?
No osobówka wypierdalaj.
O kurde.
Uuu. <laughs> La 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 la.
Ty patrz, nawet przewrócę się tym główienkiem.
O kurwa. Chujowe to było. To było dość do dupy. To zaczyna z Nikim Agriculturem, tego na złom odwiezie laweta. I. Co kto kupił? O Boże, mana kupił, idiota. Jest, patrz, kurwa. <laughs>
Mana i nie tylko.
I naczepę krampera. I zobaczcie, jak się z Michałkiem bawię, pa. Kić, kić, kić. Chodź, kić, kić, kić. Dzięki za obracanie jeszcze szybsze. Jep. Lądujesz.
Oj, ty mnie nie przewrócisz.
Ty mendo.
Jak ja potrafiłem Grimusia przewrócić, to was nie przewrócę?
No, mnie nie przewrócisz, dawaj.
Czekaj, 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 czekaj. Jest, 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 tak o to mi chodziło. Kurwa, nie udało mi się.
No i co ty z siebie robisz?
Ciebie.
Mnie nie da się podrabiać.
Jak nie, to uniwersalny przecież jesteś.
Ty, jak on jedzie po zboże chyba.
O cholera.
I tak tylko 14 ton jednego macie. Tak bym załadował całą przyczepę, to bym był ciężki.
Mówię, ciężki kierowca ciężkiego sprzętu. No i wypierdalaj. Bimber, weź, proszę cię.
O kurde, sorry.
<laughs>
Czekaj, czekaj, zaraz się podniosę, moment.
Ja se dam radę. Ja jestem Bambi. O, dobra, czekaj. Jak
Dobra, gdzie ta menda pojechała?
Lumbi bambi dibi.
Tam.
muszę...
Lumbi bambi dibi. Moje imię znasz ty. <laughs> Jezu, jak ja to bajkę kojarzę. O Jezu, te kurwy jadą za mną. O, chodźcie do krówek, tam się pomożemy pobawić.
Kurde.
A wy to o debile jesteście do potęgi zgiętej.
Szuka dziwka jesteś.
No chyba ty. Ja nie chcę mówić, lagi się zaczynają robić.
Nie.
No, mnie też.
O cholera. <laughs> Mam cię, kurwa.
Kto kogo ma?
Ja siebie. Chodź, kurwa.
I co gnido? Dla mnie to jeszcze lepiej.
Nic.
Jakiegoś wsparcia nie masz od kolegów?
Nie wiem, gdzie są.
Idziesz i cię koledzy wyruchali. <laughs> I gdzie wy...
Powiedział ten, co na odcinku u Dawida mówił co innego. Da.
<laughs> Zobacz, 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 Bambera, pa.
Dobra, ja już wracam. Szkoda, że więcej tego zboża tam nie masz w tym silosie.
No, szkoda, że headeru nie mogę odczepić. Pa.
Nie, nie!
<laughs>
Nie chcę wrócić.
Dawid, lepiej się nie wbijaj ciężarówką we mnie, bo i tak to nic nie da.
No.
Hamuje się w miejscu. Przed chwilą Bimber przed chwilą sprawdzał.
Ale... Aha. No ale zawsze jakaś inna akcja innym sprzętem będzie.
Więcej beki.
No właśnie.
Różnorodność.
Ja nie mogę Michała, nie mogę z Michała, on podjeżdża do mnie, rozwala mnie i tak kurwa nie może nic zrobić. Muszę patrzeć na mapę, gdzie wy jesteście.
Oho, ale lagi już.
No na pewno jest lepiej niż u Dawida.
Nie wiem, nie wiem.
Gdzie wy jesteście? Znaczy ten jedzie manem.
Jest Dawid.
Jestem, jestem.
Ale to są lagi faktycznie.
I będzie... O, jak ładnie mnie wyprostował. Ty, ale to jest zarąbisty pomysł. Weź sobie ci napełnij przyczepę zwierzętami. Krowy kup.
Ale to nie po co. To gówno daje.
No, krowy, ja.
<laughs>
Nie, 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 pójdź Dawid, pójdź, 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 nie, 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 nie.
Dawid, Dawid, pchaj, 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 tak, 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 tak. Jest, jest, jest. Dawaj, dawaj, gaz, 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 gaz. Dawid, tak, dobrze, Dawid, dobrze, Dawid, dziękuję.
O.
Ej, czemu tak się na mnie uparliście wszyscy? Myślę, ej, dawajcie wszyscy na Michała. To jest to kurwa jego odcinek.
No ja za głupi jesteś.
Dobra, dam wam parę chwil, żebyście się pobawili ze mną.
Daj trzy.
Się nie uparliśmy na ciebie, tylko żeby...
Nie, nie, ale poczekaj, nie, nie buduj drzew, dobra?
Miki, nie?
Zaczęło się znowu, ja.
Miki, to posprzedawajcie, nie kupywać tego drzewa. Bo to
No właśnie.
Dobrze właśnie.
lagi były.
No to co, ale ja się mogę chociaż wyrwać.
Niki, przewrócisz mnie?
No i co, Dawid?
O, daj, daj, ej.
Nie wiem.
Niki, Niki.
Niki, a nie Miki, kurwa, następny.
No Niki, debilu.
Co?
Daj nam 30 sekund for, dobra?
Myszkę mi od razu.
Nie, nie dotykaj w ogóle klawiatury, dobra?
Dobra. No poczekajcie, parę hal postawię. <laughs> Zobaczę się aż od...
O,
Czekaj, muszę się opuścić na headerze. Macie, bawcie się.
Pierdalaj z mojej ziemi!
Nie będę prawa przez ciebie, chuju.
Nie będą. To takie coś.
25 minęło, dziękuję, do widzenia.
Jakie 25? Co ty gadasz?
Nie wiem, da...
Ile już trwa? Ile trwa ten?
Widzę, że znowu.
Dokładnie.
Film ile trwa już?
Nie wiem.
20 minut i będziemy za sekundę kończyć.
Raz koniec.
Tak szybko to minęło?
No, 20 minut już.
Niki, potem u ciebie film czy co?
Nieźle.
A posrało cię? U ciebie, do ciebie że mama nagrać.
Wal się, ani.
No czemu wszystko do mnie? Ja muszę najpierw... Jupi, jupi, ja. I kurwa to mistrzem jest.
Zamówiłeś, że chcesz do siebie film nagrać, teraz co?
Czekaj, dobra. Czego Dawidka?
Dobra. Dobra, no niestety muszę powiedzieć, że Niki to głupi debil, ściąga maszyny, w ogóle to jest bałwan, nie wchodźcie do niego na kanał, nie subskrybujcie.
Tam MichRolTeam to poła.
Jeszcze raz coś powiedz, to zobaczysz, co ci się z kontem stanie. No, to zapraszam do chłopaków, linki w opisie wszystkie. Subskrybujcie, komentujcie, na razie, cześć.
Pierdalaj!
Elo.
Pierdalaj! Na razie, cześć.